Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opiszę dla Was piwo mojej drogiej dzieciaczki Miłosław bezalkoholowe IPA. I zanim to, słuchajcie, zrobię, to najpierw wypadałoby powiedzieć troszeczkę słów na temat browaru Fortuna, w którym został to piwo zostało wyprodukowane. Browar Fortuna powstaje w 1889 roku z inicjatywy niejakiego pana Władysława Rabskiego. Następnie w 1899 roku, czyli 10 lat później, w drodze licytacji nabywa ów browar Stefan Golcz. Po czym w 1904 roku właścicielem zostaje niejaki Antoni Duchowski. I to wszystko jest w ramach oczywiście walki z germanizacją. Potem w 1939 roku browar ów zostaje przejęty przez zarząd niemiecki. Po II wojnie światowej upaństwowiony. Do lat 90. należy do Wielkopolskich Zakładów Piwowarskich w Poznaniu. W 1995 roku spadkobiercy przedwojenni odzyskują, słuchajcie, ów browar. A w 1997 roku wznawia on działalność i powołano wówczas browar Fortuna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Wcześniej to był browar parowy Fortuna od 1899 roku, a od 1997 mamy, słuchajcie, browar Fortuna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, tak? Także tak to, słuchajcie, wszystko tutaj wygląda. Teraz przejdźmy dalej do po prostu oceny tego piwa. Mamy najpierw, ocenimy butelkę. Butelka mi się bardzo podoba. Jest, przede wszystkim świadczy o tym, tego typu wzór butelki niebieski świadczy o tym, że jest to piwo bezalkoholowe. Podoba mi się tutaj ten rysunek, prawda? W tym miejscu. Miłosław leży oczywiście w Wielkopolsce, w województwie poznańskim. Mamy napisane to, jakie są chmiele. Chmielone na zimno Citra, Amarillo, Chinook lubelski, warzony w Miłosławiu. Tutaj mamy jeszcze szkło do podawania, to widzę, że tutaj jest po prostu zwykły nonik. O, tutaj mamy pokazane. I teraz składniki to mamy takie: woda, słód jęczmienny pilzneński, pszenica, słód żytni, chmiele Citra, Amarillo, Chinook lubelski, Cascade, herbata sencha Earl Grey, drożdże US05, wartości odżywcze w 100 ml, wartość energetyczna 90 kJ na 21 kalorii, węglowodany 6,2 g, w tym cukr 2,4 g, białko 0,5 g, piwo górnej fermentacji, pasteryzowane, mętność i ocet są naturalną cechą produktu.
Goryczka 60 IBU, barwa 15 EBC, temperatura serwowania 8 do 10 stopni. I teraz czytamy, słuchajcie, morską opowieść. Wyraziste IPA o chmielowym aromacie i smaku, ale bez alkoholu. Tak, to możliwe dzięki autorskiej metodzie warzenia piwa bezalkoholowego. Miłosław bezalkoholowe IPA chmielimy na zimno kompozycją aż 4 odmian chmielu: Citra, Amarillo, Chinook i Lubelski, a dodatek herbaty sencha Earl Grey dopełnia cytrusowo-żywiczny profil piwa. Jeśli chodzi o sencha Earl Grey, to rzeczywiście są herbaty typu właśnie sencha z dodatkiem bergamoty, ale prawidłowo Earl Grey, tak najbardziej prawilnie, to jest oczywiście herbata czarna z dodatkiem tutaj, prawda, oleju z bergamoty. Dobra, zatem próbujemy piwa. Kapsel, słuchajcie, wygląda w ten sposób. Jeszcze miałem wam pokazać. I teraz zapach tegoż piwa. Rzeczywiście tu czuć Earl Grey, ewidentnie. Jest to wyczuwalne. O, widzicie, jaka piękna, harosza piana, jakby to ktoś powiedział, jakiś Rosjanin. Przepiękna piana, bardzo ładnie wygląda. Zapach taki cytrusowy, bym powiedział, taki z dodatkiem właśnie oleju bergamoty. Czyli taki Earl Greyowato-cytrusowy. Próbujemy. Przebija się Earl Grey ewidentnie. Jak najbardziej. Co jeszcze? Troszkę cytrusów też. Przy zatkanym nosie. Tak, to piwo jakby przebija się Earl Greyem, ewidentnie. O, zobaczcie, jaka piękna piana tutaj. Ja wam jeszcze pokażę tu w ten sposób jeszcze. O. Ta piana naprawdę jest ewidentnie, no, bardzo ładna. Także dla samej piany warto podziwiać też.
Pod co to piwo? Ewidentnie pod ciasta, ciasteczka jakieś, czekoladki, rzeczy słodkie generalnie bym powiedział. To nie pasuje pod żadne kiełbasy i tak dalej, bo jest zbyt earl greyowate. Pod rzeczy słodkie, powtarzam, ciemna czekolada, ciasto jakieś, tego typu rzeczy, tak? Pod z takich rzeczy tutaj bym powiedział, jeżeli chodzi o rzeczy takie obiadowe, to na przykład pod jakiegoś kurczaka. Takie rzeczy tutaj delikatniejsze obiadowe. Nie ciężkie. Na pewno nie. Czy ja bym to piwo, słuchajcie, polecał? Jak najbardziej tak. Polecałbym to piwo. To jest piwo dobrze ocenione w oceńpiwo.pl. W zasadzie wszystkie oceny były bardzo wysokie. Mówiono nawet, że to piwo bezkonkurencyjne. Z tym, że konkurencję podobnież robi już teraz grodziskie Mango. Jest to piwo naprawdę smaczne. Czuć tutaj właśnie ten Earl Grey ewidentnie. Sęczowatość też czuć, tą sęczę, że to jest zielona herbata, a nie ciemna. Także naprawdę piwo spoko. Fajne takie do wypicia. I jak mówię, pod ciasta, czekolady, ciemne i tak dalej. Może, tak jak mówię, pod jakiegoś kurczaka. I jaki plus ma to piwo jeszcze? To piwo ma ten plus, że możecie sobie wsiąść do samochodu, albo na motor, albo gdziekolwiek indziej, prawda? I sobie na spokojnie pojechać. I policja was nie złapie. Dlatego ja oceniam piwa właśnie bezalkoholowe. Ktoś mnie tutaj prosił na profilu, żebym ja oceniał piwa lekko alkoholowe. No, odpowiem od razu. Nie będę tego robił, dlatego że, tak jak mówię, chodzi o to, żeby można było sobie wsiąść za kółko po takim piwku, a po nawet 1%, to tak jak pokazywał Tomasz Kopyra na blogu swoim, właściwie vlogu, no to po złapaniu od razu, jakby się wsiadło za kółko, to już tutaj grozi mandat karny, albo ewentualnie jakieś tam problemy. Chodzi o to, że po prostu ten alkohol, przepraszam, znajduje się w organizmie.
Dlatego właśnie to oceniam piwa bezalkoholowe. Co do tego piwa konkretnie, to tak jak mówię, jest to piwo na wysokim poziomie. Nie jest to piwo jakieś, nie wiem, takie, że wychodzi z tego soczek, tylko to jest naprawdę dobre piwo. Warto je wypić. I oprócz tutaj bym wam powiedział, chciałem się tak zapytać o ludzi, którzy się znają na tym, czy istnieje na przykład maszyna do, czy też sposoby może, tego, żeby właśnie w piwie było mniej cukrów, szczególnie właśnie w piwie bezalkoholowym. Bo na przykład, tak jak mówię, są osoby, które na przykład nie mogą pić alkoholu i na przykład nie mogą, prawda, jeść rzeczy słodkich. Dajmy na to, tak? W związku z czym, ale chcieliby jakoś się rozerwać. No ale mówię, nie alkoholem, tylko właśnie jakimś takim piwem właśnie bezalkoholowym. I czy jest możliwość, żeby, to jest pytanie do fachowców, tych ludzi, którzy się znają, żeby właśnie były piwa z małą ilością cukru, a też właśnie bezalkoholowe. Bo wiem, że alkohol tutaj jednak, czyli te drożdże, z tego co kojarzę, to ten alkohol, prawda, znaczy cukier konkretnie, one wchłaniają w siebie, tak? Zjadają go. Tutaj nie ma kto zjeść tego cukru, ten cukier prawdopodobnie zostaje, tak? Więc dlatego to pytanie. Dobra, zatem słuchajcie, dzieciaczki, to tyle będzie. Pozdrawiam Was serdecznie, szczęść Boże, ładna pogoda, pijcie piwko. Ale piana była super, nie wiem, nie powiem, naprawdę bardzo ładna. Szczęść Boże.